Grupa Spotted, gdzie są dziki w Jaworznie, na portalu Facebook rozrasta się w bardzo szybkim tempie. W końcu zwierzęta te są codziennością wielu mieszkańców Jaworzna. Jej założycielką jest Alicja, mieszkanka naszego miasta, która postanowiła działać na rzecz tych zwierząt.
Spotted, gdzie są dziki w Jaworznie, urodziło się już dawno. Tylko w sumie nie było takiego bodźca, który by zmotywował mnie do tego, żeby tą grupę na Facebooku założyć. Celem ogólnie było to, żeby dzielić się zdjęciami dzików z osiedla, informować się, gdzie te dziki się znajdują na naszym terenie tutaj miasta. No i też w dalszym ciągu chciałabym tą grupkę zrobić taką edukacyjną, ale założenie tej grupy miało być przede wszystkim takie, żeby najpierw się zrzeszyć, zobaczyć, jak to będzie wyglądało, czy ludzi to zainteresuje. No i jak widać, zainteresowało.
Grupa przed naszą pierwszą publikacją liczyła niecałe 800 osób. Po publikacji liczy już prawie 1100 osób, a liczba ta ciągle rośnie, co niewątpliwie cieszy inicjatorkę pomysłu.
Postrzegam to bardzo pozytywnie. Fajnie, że ludzie informują, robią te zdjęcia, też myślę, że mają z tego radochę. Robią spacer z psem i przy okazji też mogą się wykazać fotograficznie, mogą się wykazać społecznie, mogą nas poinformować o tym, gdzie spotkali te dziki. Coraz więcej ludzi się angażuje w robienie tych zdjęć, także mnie to bardzo niesamowicie cieszy.
Dziki w Jaworznie mają jednak tylu zwolenników, co i przeciwników. Alicja hejtu jednak się nie obawia.
Nie, nie boję się hejtu, dlatego że uważam, że każdy może mieć własne zdanie na ten temat. Każdy niech sobie wyrazi własne zdanie, a my i tak wiemy swoje, miłośnicy dzików.
Życie jest wypadkową zmiennych, a dziki niewątpliwie wpisują się w kategorię zmian, jakie nastąpiły w naszym mieście w ciągu ostatnich 10 lat. Kiedyś były ciekawostką, dzisiaj są już codziennością i czy to się wielu osobom podoba lub nie, to trzeba nauczyć się żyć obok tych zwierząt.